Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam ślicznie i zapraszam znaki ognia na czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zaczynamy od barana, kończymy na strzelcu i pamiętajcie tylko jedno, to jest czytanie jakie ogólne, więc z każdym będzie rezonować, z każdym będzie pasować. Sprawdzajcie swoje znaki pomocnicze. Więc co, zaczynamy czytanie. Kurczę, ta zgrzywa mi gdzieś tam leci. Baran, robimy sobie z kart słowiańskich, więc kochani, nowa energia dla Was. Zobaczymy, co te karty chcą Wam przekazać. Grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Uuu. Teraz tak, u Was będziecie mieć do czynienia <clears throat> z kobietą lub kobieta z kobietą będzie miała do czynienia. Proszę, ja bym bardziej uważała, dlatego że to jest osoba, um, ona jest taka pomocna, jest to, możecie mieć kobiety też taką osobę do, czy-, do czytania, Boże, do czynienia z taką osobą, która na przykład mieszka na wiosce, jest to kobieta, która nie może też mieć dzieci, a pomaga innym. Tutaj bym uważała, żeby ona was czasem albo was nie zasiała jakieś ziarno takiej, żebyście by, nie byli od niej uzależnieni z takich rzeczy. Jest jakiś mężczyzna, który się interesuje kobietą, jest to mężczyzna, który wart jest podziwu i warto dać jemu szansę. Taki mężczyzna też do was albo idzie, albo już jest i warto z tą osobą być. O, żeś ty, mój piękny Mary. Love jest. Teraz tak, jest silne uczucie i warto dać, no, siłą wyższą, jeżeli chodzi o związek, tak? Związek z tym mężczyzną opłaca się i tu karty pokazują, że tutaj będziecie mieć spotkanie. Na początku może być fajna rozmowa, coś fajnego. Przez rozmowę ktoś będzie chciał przyjechać do Was, niech ta osoba przyjedzie, tylko dodajcie jemu jakiś lokal. Taki tego, żebyście, no wiecie, od razu nie popłynęli. Teraz tak, no macie same miecze i tutaj tak, ktoś z czegoś się nie może pogodzić, uważać na zranienia, na złamanie, na ręce, na z takich rzeczy i tył głowy, tak? Możliwe, że silne ciśnienie będzie miało miejsce. Karty pokazują tutaj, że na waszej drodze będzie osoba, która robi cały czas nieporozumienia. Jest to osoba, która albo ma kogoś, kto prowadzi jakieś sklepiki, mogą być to sklepy wojskowe, mogą być to też i kobieta, która pracuje w takim sklepie, że czegoś się dowie, tak? Tutaj będą, powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o tą drugą osobę, ta osoba będzie ostra, może, to jest coś takiego, zakończenie czegoś, tak? Ale tutaj, gdzie jest ta miłość, to to zostawiamy.
Uuu, tutaj jakieś decyzje będzie trzeba podjąć. I teraz tak, te decyzje to jest tak, jedna jest związana z ryba, rak, skorpion, a druga znaki powietrza może mieć. Możliwe, że jest jedna jest matką, a druga nie ma pieniędzy i tutaj jest jakiś mężczyzna, który będzie musiał podjąć. Ja już od razu powiem, że to jest mężczyzna, który się interesuje tą kobietą, która jest też jej matką. Jest to osoba baran, lew, strzelec i tutaj jest pokazane, żeby uważać, bo ta druga wasza przyjaciółka to jest po prostu żmija. Jest to osoba, która, której wszystko no, nie wychodzi. Jest to osoba, która mm, nie pracuje, albo jak pracuje, to każdego widzi, ale nie widzi siebie, tak? Tutaj bym uważała. Mhm. I karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał jakąś podróż i będzie, będzie spotkanie, będzie coś fajnego, romantycznego. E, Możliwe, że taki krótki, e, szybki romansik może być. Uuu. Teraz tak, powraca do Was mężczyzna, z którym mieliście kontakt. Jest to facet, któremu mogliście dać kosza. I taki mężczyzna do Was powraca. Możliwe, że on ma teraz właśnie urodziny, mógł mieć. Możliwe, że będzie miał. I to jest mężczyzna, który do Was powraca. Jest to mężczyzna, którego mogliście odrzucić. I karty pokazują, że on nagle powraca do kobiety, która była gdzieś w podróży. Mogłaś mieć jakąś z nim spotkanie, coś z takich rzeczy. Jest to mężczyzna, który został, e, poznaliście się przez znajomych albo przez znajomego, na takiej zasadzie. Jeżeli mam połączyć to y, tutaj, to jest spotkanie, jest jakie, jakaś miłość, są dwie miłości można powiedzieć, ale jedna jest bardzo taka, y, że drugą osobę mocno boli, tak? Y, że ta jej połówka, ta druga strona, no, skrzywdziła ją, a to jest związane z tą właśnie przyjaciółką, z tą żmiją. Teraz tak, wiecie co? <clears throat> Tu będziecie mieć do czynienia z facetem, może być to starszy facet. Jest to facet, który zawsze widzi, że kobieta leci na pieniądze. Wszędzie widzi negatywne sytuacje. I tutaj jest to facet, gdzie z nim będziecie mieć do czynienia mhm, i będzie rozmowa. I teraz tak, możliwe, że przy, w aptece, możliwe, że u lekarza będzie coś związane, yy, związane z ciałem. Możliwe, że ktoś Wam będzie coś zawijał, bo jedno i drugie mają na rękach, więc coś związane, albo będziecie się witać. Ten rycerz Ten rycerz monet jest to facet bardzo mocno bezczelny, jest to facet taki z brzuszkiem, jest to facet starszy też, pewny siebie i możliwe, że ma znane nazwisko. Z taką osobą serca będziecie mieć. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, macie do czynienia z osobą, która nie jest w ogóle pracowita i możliwe ojciec, matka, ktoś, kto jest samotny, ktoś, kto wam zniszczył też i życie i niszczy sobie lub zniszczył sobie i chce wam zniszczyć życie, będzie dawał teraz wam troszeczkę do wiwatu, będziecie mieć z nim jakieś problemy, z osobą z waszego klanu, tak, z waszej rodziny. Taka osoba, która to nie jest tylko matka i ojciec, ale nawet i brat, który nie pracuje, który no, nie okazywał wam uczucia i możliwe, że nie okazuje. Taka osoba. Ja wam, e, baranki, dziękuję. Ja zapraszam teraz lwy. Co u lwów? Teraz tak, uwaga na stopy, to jest raz, uwaga na działanie i patrzcie pod nogi, tak? Działania innych ludzi, którzy są za wami, kto będzie za wami. Karty pokazują tutaj wiadomości związane też i z dzieckiem, możliwe, że dziecko złamie nogę lub zwichnie, coś związane z nóżkami serca będzie. Będziecie mieć do wyboru, do wyboru. Kochani, to jest wybór, ale coś się zadzieje podczas pełni, coś zaczniecie robić. Ja mam ascendent lwie, więc dla mnie to już wiem, co ja będę robiła i o tym Wam opowiem, jeżeli ten cud się wydarzy. I tutaj, jeżeli mam połączyć, coś się wydarzy za dwa dni lub za po dwóch dniach będziecie robić. Jeżeli coś planowaliście, to idźcie i róbcie, działajcie, zróbcie to. Możliwe, że właśnie tu nadarzy się, kochani, cud. I to jest możliwe, kochani, bo tutaj jest to osoba, która pomaga, to są stany zapalne, to są osoba, która się z takimi rzeczami zajmuje. To jest osoba dobra w swoim fachu, więc jeżeli ktoś ma jakiś stan zapalny, to warto skorzystać z tej osoby, tak? Z tej pomocy. Teraz tak, wiadomości od pracodawcy będą, możliwe, że też ich wasz partner będzie miał jakieś straty pieniędzy. Pieniędzy, ale to będzie z jego przyczyn lub możliwe, że będzie załatwianie jakichś faktur lub jakichś innych pieniążków, papierków, gdzie będzie trzeba to uzupełnić, tak? Coś tam trzeba dokonać, żeby pieniążki wróciły, czyli jakaś strata pieniędzy e, będzie. Powiem szczerze, że to jest gdzieś do sześciu tysięcy, coś z takich rzeczy, sześć siedem tysięcy możliwe. Możliwe, że to było załatwiane sześć e, miesięcy temu.
Teraz tak, ból głowy, serduszka i jakaś podróż jest pokazana. I teraz tak, podczas podróży, możliwe, że chodzi o waszego pracownika, ktoś jest z czegoś niezadowolony. Zwracać uwagę, bo ktoś donosi komuś coś, możliwe, że wasz pracownik donosi lub osoba z pracy donosi dalej. Karty pokazują tutaj, żebyście uważali podczas jazdy, bo możecie czegoś zgubić, kluczyki lub uderzenie będzie z tyłu w głowę, czyli w głowę i do przodu, ból będzie, tak? Jeżeli macie jakąś podróż, to zaczekajcie, nie róbcie nic do przodu, tak? Yy, są dwie, macie trzy siódemki, kochani. I jeszcze tutaj. Uuu, baby, I love you. Teraz tak, rak, yy, lwy. Od razu ja Wam powiem tylko jedno. Coś odkryjecie, wy lub ktoś y, związany z Wami. Ktoś odkryje jakąś tajemnicę i się od Was odetnie lub Wy od, o, po prostu odetniecie się od tej osoby. Ale od razu powiem, że ta osoba Was cały czas będzie obserwowała, tak? To jest taka osoba. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy możecie być źle traktowani, to tu od razu powiem, e, karty pokazują, e, że to nie jest praca dla Ciebie. Teraz tak, ktoś odchodzi z pracy, możliwe, że e, mhm, ktoś odchodzi. Ktoś odchodzi z pracy, kochani, nie martwcie się, będą trzy kobiety, trzy osoby, które będą chciały zająć czyjeś miejsce, tak? Zająć um, czyjeś stanowisko. I teraz tak, jedna będzie pewna siebie, jedna będzie bardzo pracowita, ale powie, że na przykład jest to osoba, dzieci mogła, no nie wiem, wyrosły. Przeważnie tutaj w karcie widzę, że ktoś stracił dziecko i taka osoba będzie potrzebowała dziecka, tego, no dziecka pracy, więc warto tej osobie dać tą pracę, tak? Druga zaś będzie, kochani, jeżeli chodzi o pracę, będzie taka mm, dziwna. Będzie rzekomo y, możliwe, tam gdzie ona się pojawi, tam będą jakieś kłopoty, nieporozumienia, plotki, nagle coś będzie. To, to jest osoba, która będzie chciała wszystkich wygryźć i dać kogoś na swoje miejsce. Na nią bym bardziej uważała. A ta trzecia, powiem szczerze, ta trzecia to taka... Jest to osoba, która jest ochron-, tak będzie chciała siebie chronić, tak? Jest to osoba, no, Możliwe, że jej wzrok to może, no bo to jest osoba, która chroni się przed złymi czarami, przed złym spojrzeniem. Możliwe, że jest taka religijna może być, tak? Lub z innych rzeczy. Wiadomości do Was przyjdą, jeżeli chodzi o listy i, i, i listy, tak, i sprawy urzędowe, bo tu jest pokazana królowa mieczy, pokazała się. I teraz tak, jakaś para będzie, będzie to baran, lew, strzelec, bardziej widzę osoba, która wchodzi, będzie miała do podjęcia decyzję i tutaj, wiecie co, chodzi o rodzinę, będzie chodziło o, o możliwe, że chodzi o, o dziecko, które jest chore. To jeżeli mam mówić, to jest dobry znak na to. A, kogucik i... Mhm. Kochani, jeżeli chodzi, że ktoś, dziecko choruje, takie inne rzeczy, to jest kobieta, która jest dobra w tym. Możliwe, że leczy tak naturalnie, ale jest to kobieta, która ma wiedzę. Możliwe, coś Wam podpowie. Możliwe, że to jest właśnie lekarka, która, e, kochani, dużo nie bierze, a każdy mało o niej wie. To jest na takiej zasadzie. Druga rzecz jest taka, pokazuje mi się e, kochanka, więc e, są dwie, e, dwie kobiety. Możliwe, że jest w jakimś małżeństwie, są jakieś dwie kobiety, gdzie jedna i druga się kochają w twoim mężu, twoim partneru, robią coś po cichaczu. I od razu powiem, jedna kobieta daje drugi, drugiemu albo swojemu partnerowi leki. I chłopie, sprawdź, czy nie dostajesz czasem coś na sen, bo jest tutaj pokazane, że ktoś daje leki, kochani, nie takie, co powinien. Ktoś daje leki, no jak to jest pokazane w karcie Kapłanki Księżyca, związane z nocą, więc zwróć uwagę, czy nie dostajesz leków na sen, tak, że ktoś cię nie bierze, żebyś nie poszedł spać. Ja ślicznie dziękuję, lwy, i ja zapraszam teraz Strzelce. Osoby z podznaku Strzelca, co czeka ich na w grudniu? Odrodzenie. Z kimś się spotkacie, ktoś do Was napisze lub Wy będziecie taką osobą. Karty pokazują tutaj odrodzenie wolności lub osoba, która Was rzekomo krótko też trzymała, tak? Jeżeli chodzi, ktoś w rodzinie da o sobie znać lub osoba, która Wam w Waszym życiu zrobiła zamęt. Mhm. Karty pokazują tutaj, że ktoś dostanie jakąś ofertę, przyjrzyj się tej ofercie, bo to jest oferta niefajna i tutaj w kielichach już wiemy, co jest. Z, Uważaj, osoby, które do Was ktoś będzie darzył uczuciem, to jest osoba, która zaczaruje i jest to osoba, która może mieć zaburzenia serca. Jest to osoba, która nie widzi świata taki, jaki jest. Tak, to są zaburzenia psychiczne. Karty pokazują, że będziecie brać dobrego doradcę. Kochani, to jest doradca, który jest dobry w tym, co robi i warto wziąć. To jest prawnik, lekarz i inny taki no, mężczyzna, który no, na logikę, mądrze będzie mówił. Zwróćcie uwagę, jak on będzie się śmiał, bo to jest facet, który <laughs> może mieć nie za ładne zęby, tak? Jeżeli ma mówić, ktoś będzie miał teraz wizytę u lekarza, dowie się o chorobie. Teraz tak, spotkanie, a, a, spotkanie. Jeżeli ma mówić y, nagły jakiś zabieg ktoś będzie miał i to będzie miał mężczyzna. I mogę powiedzieć tylko jedno, że tutaj nagły wyjazd będzie, zwracaj uwagę, z kim jedziesz, kto co mówi, bo to jest osoba, która nie do końca jest z tobą szczera, skarbie. Jakaś podróż się znów pokazuje. Mhm. Karty pokazują, pokazuje się, że to jest podróż na rehabilitację. Coś jest związane z rehabilitacją, coś jest związane z, nawet i, i z masażem, tak? Z takich rzeczy. To będziesz, chłopie, połamany, jeżeli chodzi, znaczy połamany, że ktoś cię może tak dobrze zrobić, że będzie ok. Jest jakiś mężczyzna, który nie mo-, potrafi się pogodzić z utratą jakiegoś związku, tak? Jest to związek, no kobieta mogła sama wychowywać jedno dziecko i to możliwe jest dziewczynka. Karty pokazują tutaj, że ktoś wam lub waszemu dziecku coś zaoferuje, to jest kobieta, która jest dobra i warto z taką kobietą utrzymać, utrzymać, kochani, znajomość. Teraz tak, ktoś może mieć znamie takie bardzo widoczne i to możliwe jest na pupie. Jeżeli ktoś ma takie znamie, to mogę Ci już od razu powiedzieć, jesteś osobą, która ma dar i ten dar warto wykorzystać. Powiesz Ci, jaki to jest dar? To jest dar, który powinnaś sama odkryć, co lubisz robić najbardziej i powinnaś w to iść, kochanie, tak? I teraz tak, będzie sadzenie w pracy, praca, kochani, tu karty pokazują straty pieniężne będą z serca i teraz tak, co było trzynaście dni temu, jakaś faktura niezapłacona, no faktura lub jakieś pieniążki, tutaj będą jakieś straty, strzelce możecie mieć, możliwe, że straty związane też i z pracą. Do Was powraca osoba, jeżeli chodzi o rycerza buław, to tutaj będzie, e, kochani, e, strata. Teraz tak, Pokazany, pokazana jest podróż z dzieckiem, możliwe z dzieckiem bardzo wrażliwym, ale jest mężczyzna, który został źle potraktowany. Kochani, jest to mężczyzna, który odszedł, bo nie do końca był uczciwy i bardzo dobrze został potraktowany, dlatego że mógł, jeszcze miał szansę wypowiedzieć się, ale już miał dosyć czego, ale ja już od razu powiem, że to było związane z plotkami. Ktoś wam źle coś powiedział. Tutaj są plotki, tak? I to jest plotka związana z tym, kto do was przychodzi. Teraz jest to pytanie, czy to jest od tej młodej osoby, czy to jest związane z bratem, czy to jest związane z osobą, która wam dawała jakieś uczucia. W pracy mogę powiedzieć tylko jedno. To może być też i wypadek i ktoś będzie chciał odszkodowanie, tak? Ale jeżeli mam mówić, zwracać uwagę na osoby, które są na wózkach inwalidzkich. A dlaczego? Dlatego, że tu na wózkach lub przez jakiś wypadek ktoś może być na wózku, tak? To jest, to nie mam tutaj koła fortuny, żeby był mocny taki wypadek, ale tutaj są przez działania, tak? Ktoś czegoś nie wykona, o, na takiej zasadzie, ale miłość idzie i idzie też i lovelasik. Dlatego na tego lovelasika uważajcie, bo to jest facet, który kocha tylko do roku czasu i potem mówi goodbye. Moi drodzy, to już jest na razie, ty, na razie tylko tyle. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i niebawem się widzimy na innych czytaniach. Ja ślicznie dziękuję za dzisiaj i pozdrawiam.